Posiadacie nieruchomość w Hiszpanii, ale okazało się, że w księgach wieczystych jest tylko jedno piętro, a w rzeczywistości istnieją dwa. Albo okazało się, że dom w ogóle został zbudowany nielegalnie i w księgach wieczystych macie tylko działkę. I co teraz? W praktyce na Teneryfie bardzo często to widzimy. Najprostszym sposobem tak zwanego zalegalizowania, czyli wpisania do ksiąg wieczystych tej budowy czy części nieruchomości, która została wybudowana bez pozwolenia na budowę, jest poprzez powołanie się na przedawnienie budowlane. I na Kanarach to przedawnienie to jest tylko 4 lata. Czyli jeżeli budowla istnieje już 4 lata i nie było wszczęte postępowanie z urzędu, albo automatycznie z urzędu, albo bo ktoś na nas nadał i zostało wszczęte postępowanie. Jeżeli nie zostało wszczęte postępowanie, to można się powołać na ten artykuł o przedawnieniu budowlanym i można sobie uregulować sytuację w taki sposób. Na Kanarach okres przedawnienia to tylko 4 lata. W innych comunidad autónomo może wynosić to trochę więcej. Na przykład na Balearach to jest 8 lat. Najdłuższy okres przedawnienia jest w Walencji, to aż 15 lat. Na całe szczęście tutaj na Kanarach to bardzo krótki okres, czteroletni. Aczkolwiek bardzo ważne jest, jeżeli prosimy technika o dokonanie pomiarów i przygotowanie tak zwanego certificado de antigüedad, poprosić go, jeżeli nieruchomość ma więcej niż 10 lat, żeby dokonał zapisu, że ma więcej niż 10 lat. Niektórzy architekci wpisują, że ma więcej niż 4, bo to de facto wystarczy do zalegalizowania tej nieruchomości w księgach wieczystych, aczkolwiek zapominają o tym, że istnieje inny przepis budowlany, który mówi o tym, że jeżeli nieruchomość ma mniej niż 10 lat od zakończenia budowy, to obowiązkowe do jej sprzedaży jest posiadanie seguro decenal, czyli tak zwanego dziesięcioletniego ubezpieczenia od budowy. I takiego ubezpieczenia oczywiście konstrukcje nielegalne bez pozwolenia na budowę nie mają. I wpisując sobie, że nieruchomość ma więcej niż 4 lata, księgi wieczyste będą żądały przy sprzedaży przed upływem pełnych 10 lat tego ubezpieczenia, które jest bardzo kosztowne i bardzo trudne do zdobycia przy nieruchomościach, które już istnieją. Także bardzo ważne jest, jeżeli robi się taką legalizację i nieruchomość istnieje naprawdę więcej niż 10 lat, bardzo ważne, żeby architekt Pewno wpisał w swoim certyfikacie.